Halo, jesteście cali? Szukam pewnej ustawy.
Ha! Szuka ustawy i myślisz, że co? Że tak po prostu wyjmiesz ją z zamrażarki i odejdziesz?
No taki miałem plan, ale jak teraz tak mówisz, to wygląda to na bardziej skomplikowane.
Durniu, to niemożliwe! Nikt nie wyjdzie z tej piekielnej zamrażarki. No chyba że martwy.
Technicznie to martwy to już raczej nie wyjdzie.
Milcz! Tu czyha zło, które nigdy nie śpi. Najpierw sprawi, że zmarzną ci dłonie. Potem stopy zaczną śmiesznie mrowić. Tak jakbyś za długo siedział na kibelku. To pierwsze oznaki hipotermii i szaleństwa.
No, w to drugie to akurat nie wątpię.
Wystarczy! Szykuj się do walki, przybyszu. Może i z tobą nie wygramy, ale przynajmniej się troszeczkę rozruszamy, bo strasznie tu pizga.
A niech to, wreszcie trafiliśmy na przeciwnika z immunitetem. Prędzej czy później musiało się to przydarzyć. Żeby w ogóle zacząć zadawać mu obrażenia, musisz najpierw pozbawić go tarczy przez kilkakrotne zaatakowanie.
Jak to mawiają, chluśniem, bo uśniem. Mam nieodparte wrażenie, że gdzieś już wcześniej widziałem tych delikwentów. W każdym razie mieli fragment ustawy. Reszta zapewne leży gdzieś w głębi zamrażarki.
Co tu się...
Przemek? No Przemek, no.
Twoja kurwa nie odzywa się do mnie.
Przemek, nie mów tak brzydko.
Srenek, tego w daniu nie przykładaj języka do metalu, jak jesteś w chłodni, nie zrozumiałeś.
Trzeba było mnie nie podpuszczać. Dobrze wiedziałeś, że za pięć dych mogę zrobić wiele. Pamiętasz imprezę u Dawida?
Co za debil.
E, żądam szacunku.
Mówiłem o sobie. Twoja głupota musiała mi się jakoś udzielić. To nie może być jakieś cudne, myślę. Pewnie tylko udaje.
Po tym jak podbiłem stawkę, wcale ci się nie dziwię, że spływałeś. sto złotych to poważny pieniądz.
Diabeł mnie podkusił, żeby się pchać w politykę. Miał człowiek elegancką chustkę. Kiosk po czasie mogłem przejąć, biznes rodzinny by się kręcił, ale nie, musiałem cię posłuchać.
Przemek! Przemek, ktoś tu jest!
Mhm, to tym razem Beata Kozidrak. Tomek, zrozum, Majacy z zimna.
Proszę pana! Proszę pana, czy może nam pan pomóc?
A nie wiem, nie wiem, za dobrze się bawię. A co z tego będę miał?
O Boże, faktycznie czasem jest człowieku pomóc! Czego chcesz? Pieniędzy? Albo nie, o, mam tutaj fragment bardzo ważnej ustawy. Jeśli nas wypuścisz, oddam ci go za darmo. Tylko błagam, pomów mi, nie wysyłam co dłużej z tym debilem.
Ten dzień robi się coraz dziwniejszy. Dobra, stoi, pomogę wam.
Tak trzymaj.
Dzięki, stary. Umowa jest umowa. Jak obiecałem, twój fragment ustawy. A teraz się zawijam. Najgorszy dzień w pracy ever.
Aj, nie narzekaj, mogło być gorzej. Mógł na raz nasikać.
Szanowni Państwo, z kolegami źle zaczęliśmy tę znajomość, ale wierzę, że z wami uda nam się jakoś przełamać lody.
To miało być śmieszne! Na niego!
Coś mi mówi, że chyba popełniliśmy największy błąd w naszym życiu.
Witam Zakopane! Jak się bawi? Zaraz, zaraz, co to jest? Tu dzisiaj mamy. To śmie przyzywać mnie przed świętą datą.
E, pani Mariolu, moja mama jest wielką fanką.
Ty gówniarzu, zdajesz sobie sprawę, coś narobił? Samo balsamowanie będzie trwało dobry miesiąc, a potem wsadzanie do sarkofagu. A, nie daruję. Szykuj się do walki, zaraz ci zrobię z dupy saską kępę.
Nie dość, że mamy do czynienia z samą królową śniegu, to jeszcze zleciał się jej fan klub.
To był maj, pachniała karkóweczka i brykiet miło skwierczał. To był maj, wspaniała majóweczka, gdy dzień już nocą przestał. Lecz to nie dla mnie majówki uroki, i kaszanki smak, bo ja lodowy śnie sen swój głęboki i wskroś zamarznięta w czekaniu trwam tak. Mariolka mówią mi w telewizorze ty, w Polsacie lub w T V P. By tutaj z wami być, rok warto w lodzie gnić, oj warto gnić, warto gnić. To dla tych minut trzech, dla waszych ach i ech, aż zbiera mnie pusty śmiech. Królową waszą ja, kto żyw mi hołd odda, oj marni wy, marni wy, marni wy. Grudzień już, już płoną w piecach śmieci i siwy dym snuje się. Grudzień już i światło trzeba świecić, bo jak w dupie ciemno jest. Lecz nie przeszkadza mi to w ogóle, aurą tą smutną nie przejmę się. Gdy fanów tłum imię moje skanduje, do Zakopanego na Sylwestra mknę. Mariolka mówią mi w telewizorze ty, w Polsacie lub w T V P. By tutaj z wami być, rok warto w lodzie gnić, oj warto gnić, warto gnić. To dla tych minut trzech, dla waszych ach i ech, aż zbiera mnie pusty śmiech. Ha, ha. Królową waszą ja, kto żyw mi hołd odda, oj marni wy, marni wy, marni wy.
To był maj, pachniała karkóweczka i brykiet miło skwierczał. To był maj, wspaniała majóweczka, gdy dzień już nocą się stał. Lecz to nie dla mnie majówki uroki i cudownej kaszanki smak.
Ała, dobra, wystarczy. Zero szacunku dla ikon polskiej kultury.
Pani Mariolo, nie pozostawiła mi pani innego wyboru.
Ech, potrzebuję wakacji. A jakby tak wsiąść do pociągu, byle jakiego. Przynajmniej o bilet się nie muszę martwić, bo emeryci podobno mają za darmo.
Cóż, nie jestem pewien, co tu się właściwie wydarzyło, ale skoro sarkofag stoi otworem, to wypada zajrzeć do środka. Może skrywa coś więcej niż tylko traumę pani Marioli. Na moje oko to chyba wszystkie fragmenty ustawy. Pora ułożyć ją w całość. Wydaje mi się, że w sali Marioli jest na to dogodne miejsce. No popatrz, jednak była inna droga do zamrażarki niźli spadek z wysokości Bóg wie ilu metrów na stertę przemrożonych kartonów. Dziwne, nie?